Siemanko wszystkim. Dzisiaj gramy Brawl Stars. Ze mną jest...
Gabi.
No, moja siostra utworzyła kanał G A B po, podłoga X, więc wpadajcie, link będzie, będzie w opisie. Dzisiaj też na jej kanale będzie odcinek.
Kogo pozdrawiasz?
Oczywiście sub... nikogo. Pozdrawiam ciebie.
Pozdrow.
Pozdrawiam was widzów. Pozdro. Sub, subskrybujcie kanał. Jak będzie dziesięć tysięcy subskrypcji, nagrywam z kamerką.
Pozdrow.
E, przepraszam za te dźwięki z tyłu, ale kot drapie swoje zabawki. E, lajkujcie, tak, <laughs> lajkujcie filmy.
Czyli moje łyżko?
I dzisiaj jest straszny odcinek. Bo,
Wydajemy znowu dziesięć złotych.
bo trzydzieści gemów to tą ofertę. Jak możecie zobaczyć, to jest skup jednym kliknięciem. I ja to przez przypadek, bo nie wiedziałam, czy to się naliczy, czy nie, nie patrzyłem się na gemy. Przez przypadek to kupiłem osiem razy. Ale jedna osoba, taka, no taka, taka malutka, która ma dwa lata, wydała to wszystko na karnety. Kumacie to? Na karnety wszystkie moje gemy wydała. Nie pamiętam, ile tych gemów było, ale to jest tak dużo gemów.
Mhm.
No i...
sto pięćdziesiąt.
I to wiecie, co jest najgorsze? Że to jest z karty mojej mamy. Tyle. O M G.
Dobra.
Jest...
Ile gierek zagramy? Z pięć?
Nie wiem, Gabi. To jest naj...
Gabi.
naj...
A, wpad...
najsmutszy odcinek.
A wpadajcie na jaki Instagram?
Wpadajcie na Instagram Kaxpert dwadzieścia.
Mhm.
Mm, nie mam już humoru. Mam przekichane.
Znowu wydałeś dzisiaj?
Nie, znaczy się... Nie mam zamiaru. Czemu ja gram pen?
Nie wiem, ustawię sobie. Zaczekaj na mnie z tym powerkiem.
A ty nie żyjesz!
Hmm?
Myślałem, że ty żyjesz. Daj tego bota, dawaj tego bota na ryba.
Ale jak ja go mam zabić, jak ja ani jednego powerka nie mam? Się nie to pilny.
Daj tą Bibi. O, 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 o.
Weź bota, ja idę Bibi.
Dzięki za pomoc.
No tam. Coś tam. Wina.
Bo ja szybciej zginę od Nani. A! A!
Ale nie wiem, kiedy drużyn.
A!
Ja to zginąłem. Czemu ty No,
Tylko odbiega po parapecie i po łóżku plus jeden.
I, i mnie gryzie. Nie, nie, nie.
Kurde.
I potem jeszcze go zrobiłem.
<laughs> Zginął. Plus jeden.
I już odcinek.
O, kurde.
Kogo wziąć?
Mm, wezmę jakąś słabszą postać.
Mm-hmm.
Zostaw mi.
Brawl Ball?
Tak.
Dobra. Ja jak będzie przegrana,
No to będzie.
to...
Tu masz minus pięć. Czemu ty już zginąłeś?
No, dobra. Dobra, rusza piłkę Bibi. dwa H P. I zginęłam.
Nie, jakbym doszczelił, jestem pro. Ale nie było szans.
Były. Coś mi się zesra.
Nie.
Gola nam już na pewno strzelili, jak nie byłam z drugiej strony.
Ty, chodź tu. Chodźcie, bo ja się zaklinowałem. Dobra, szkaszkę.
Bibi uratowała nas.
Uuu. Ja myślałem, że ty to... Nie, jak to działko was zabije, jesteście nubami.
Nie zabiję. Jest
Pewnie użyjcie pewnie w komentarzach, e, bo gówno, żeście tego... Bo, po nich żeś tego ulta użył, a po to, żeby im bramkę zepsuć.
No.
Broń, bro, bro. Jak ona strzeliła, jak Bibi była na bramce?
Nie wiem.
Mhm. A, wpadajcie na Discorda.
Dobra, mamy.
Mam, utworzyłem Discorda. Dostałem laga.
Bo...
Utworzyłem Discorda, więc wpadajcie.
A dołączajcie do jakiegoś klubu?
A, i dołączajcie do klanu Liga Polska B S.
Zapomniałam.
Całe życie. A nie, nie, nie.
Broń! Broń, broń, broń! Jest.
Dobra, dobrze, dobrze.
Tylko wykopuję ją. Już mi dam zada.
Napiszcie mi w komentarzach, jaki pomysł na odcinek może być.
Ja mam lepiej aż tej gry.
No nie mam pomysłu żadnego na odcinek.
Ja mam
Jaki?
Robloxa. Nie wiem, jaki kolorowy.
Kurde. Dobra.
Jestem w plecy z, z sześcioma puszkami.
R I P. Mamy karta. Wpadajcie do klanu Liga Polska B S. Przyjmiemy.
Mm.
No, subskrybujcie kanał, lajkujcie, wpadajcie na Instagrama. No i do widzenia Państwu.
Ja oczywiście będę.